3 lipca na terenie skansenu militarnego I Armii Wojska Polskiego w Mniszewie zorganizowany został VII Piknik Militarny. Tradycyjnie obfitował w interesujące prezentacje i wydarzenia. Zainteresowani mogli zobaczyć m.in. pokaz tresury psów wojskowych zaprezentowany przez Wojskowy Ośrodek Farmacji i Techniki Medycznej, kickboxingu przygotowany przez medalistów Pucharu Świata oraz ratownictwa medycznego w wykonaniu OSP w Chmielewie.
Jest to okazja do spotkań pokoleniowych, zapoznania się z nowoczesną techniką wojskową, jak również zapoznaniem się z fajnymi różnego rodzaju typami uzbrojenia, które było kiedyś, czyli historycznego, artefakty, które pozostały w ziemi i do dnia dzisiejszego jeszcze drzemią, to są to pozostałości po II wojnie światowej. Centrum nasze, mam nadzieję, że niedługo wzbogaci się o kolejne ekspozycje, a będzie to możliwe dzięki dofinansowaniu, które otrzymaliśmy, ponad 4 miliony 400 tysięcy złotych plus wkład własny, czyli około 5 milionów złotych zainwestujemy w ten budynek, który jest za nami, zostanie rozbudowany i powiększony, żeby była możliwość wyeksponowania eksponatów, które tutaj się znajdują, jak również dostarczane są przez kolekcjonerów z całej Polski. Wiele dzisiaj grup rekonstrukcji gościmy. Gościmy pierwszą brygadę pancerną z Wesołej z czołgiem Leopard. Jest to nowoczesna technika, która znajduje się na wyposażeniu polskiej armii. Jest również z nami Akademia Lotnicza z Dęblina, która prezentuje swoje możliwości, jak również 42. baza z trenażerem Cyklop. Również znajdują się tutaj również z nami pojazdy wojskowe z Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej z Radomia, także również grupy rekonstrukcji przeróżne, Warka, Radom, Policja Granatowa. Proszę Państwa, dzieje się i wszystko to można dotknąć, zobaczyć na własne oczy i przekonać się, jak ciężko rzucić się z granatem, bo również, co prawda ćwiczebnym, ale jest to też nie lada wyzwanie, czy to tak łatwo jest rzucić i trafić do celu. Są przewidziane nagrody. Bardzo dużo jest atrakcji dla dzieci na tym. Będzie można skorzystać z tyrolki, militarnego placu zabaw, jak również i gry terenowe, które prowadzą harcerze Związku Rzeczpospolitej. To wszystko się dzieje w dniu dzisiejszym w Mniszewie, także jest to kolejny fajny dzień i święto skansenu, który już rokrocznie odwiedza ponad 12 tysięcy turystów. Jest czym się pochwalić, mamy profesjonalną już bazę, jeżeli chodzi o Bazę o ludzi, którzy są pasjonatami, mianowicie mamy przewodników, którzy prowadzą wycieczki szkolne i Poznaj Polskę. Jednocześnie można z różnych tutaj programów skorzystać, a no myślę, że cudze chwalicie, swojego nie znacie. Bardzo dobrze się tutaj komponuje i jednocześnie dobrze prezentuje się ten skansen w przypadku innych atrakcji, które są na terenie Polski i warto tutaj skorzystać, warto nas odwiedzić. Także zapraszamy do Mniszewa na nie tylko odświętnie, tak jak dzisiaj, ale każdego dnia jesteśmy otwarci i czekamy na Państwa. Dziękuję i zapraszam jeszcze raz.
Jednym z głównych punktów było uroczyste odsłonięcie wystawy poświęconej pułkownikowi Władysławowi Dobrzańskiemu.
Przez długi okres czasu pełnił służbę wojskową, później po odejściu już z wojska nie zakończył działalności, a oddał się właściwie działalności społecznej. Pracował ze mną w loku, był kierownikiem pracy statutowej, prowadził z niezłymi wynikami tutaj Klub Oficerów Rezerwy, który częściowo tam jemu podlegał. Następnie prowadził koło radioorientacji sportowej, prowadził klub łączności SP7 KBI i wykonywał cały szereg jeszcze innych tutaj obowiązków swoich.
Organizatorami przedsięwzięcia byli Gmina Magnuszew, Skansen Bojowy I Armii Wojska Polskiego w Mniszewie oraz Gminna Biblioteka Publiczna Centrum Kultury w Magnuszewie.